Cześć, jestem Magda, witajcie na kanale Madena Handmade. Mam nadzieję, że poprzedni film Wam się podobał. Przepraszam za dźwięk, który wtedy <laughs> nastąpił. Dzisiaj używam innego mikrofonu, więc mam nadzieję, że będzie lepiej, aczkolwiek nie wiem, jak będzie zbierał przy maszynie. Niemniej jednak dzisiaj pozostajemy w temacie hafciarskim i pozostajemy w temacie hafciarki Janome 550E. Obstawiam, że problem, który dzisiaj rozwiążę, albo pokażę Wam, jaki problem występuje i być może oszczędzę Wam troszkę nerwów, bo ja na początku nie mogłam się w ogóle połapać w tym, dlaczego pewne rzeczy się dzieją i dlaczego pewnych rzeczy nie widać, ale do tego przejdziemy później. Natomiast mam nadzieję, że akurat temat, który dzisiaj poruszę, pozwoli rozwiązać problem z hafciarkami Janome, nie tylko tego modelu, którego ja posiadam, ale też innymi. Dajcie znać, czy ten problem u Was też występuje, ale myślę, że niewiele się pomylę, jeżeli powiem, stwierdzę, że to jest raczej powszechna rzecz. A żeby pokazać Wam rozwiązanie tego problemu, przygotowałam sobie pendrive'a, a w zasadzie pendrive'a, którego używam, oczyściłam z innych wzorów, ponieważ chcę Wam pokazać to po prostu na dwóch konkretnych przykładach. Mianowicie pokażę Wam, dlaczego Wasza hafciarka czasami nie widzi wzoru, ale jeszcze nie zdradzę, o co chodzi, natomiast zaraz przerzucę Was, pokażę Wam obraz z komputera i pokażę Wam, o co chodzi i gdzie możecie szukać powodu w tym, dlaczego hafciarka nie widzi Waszych projektów haftów, które po prostu przenosicie na nią za pomocą pendrive'a. Uruchomiłam sobie program Artistic Digitizer, na którym zazwyczaj pracuję i mam bazę sampli, bo myślę, że to nam absolutnie wystarczy do dzisiejszej pracy. No i tak powiedzmy zatrzymam się na wzorach typu orzeł i mamy tutaj pierwszego z nich. Ja w skrócie sobie zmienię tamborek, żeby tam nie zapisywać na nie wiadomo jakiej powierzchni. Jak widzicie, mamy tutaj wzór powiedzmy w ten sposób i żeby nie przedłużać, zapisuję go sobie od razu na moim pendrive'ie i uwaga, to co teraz robię, używam polskiego znaku, może nie, o, orzeł, widzicie, jest tutaj polski znak, całe ły <laughs> i zapisuję to jako formę od razu do haftowania w mojej hafciarce. Mamy pendrive'a, mamy piękny plik. Plik nam się zapisał i teraz może zrobimy sobie dla odmiany inny wzór, ten jest też całkiem przyjemny. Tutaj sobie też bardzo szybko zmienimy tamborek. Wyłączam siatkę. Tak naprawdę w przypadku tego wzoru to nie ma znaczenia, ale jakoś tak robię to z przyzwyczajenia. I ponownie zapisuję wzór, też bezpośrednio w formacie hafciarki i robię to z literką L. Jak widzicie, tu nie mamy polskiego znaku, zapisuję. To wszystko mamy na pendrive'ie i teraz Wam pokażę, co się dzieje przy hafciarce. Mam przed sobą moją hafciarkę, która jest włączona, jesteśmy przy jej ekranie. Mam mojego pendrive'a, jak widzicie.
Umieszczam go w odpowiednim miejscu, przechodzę w tryb wyszukiwania wzorów i teraz patrzcie, co się dzieje. Jest tylko jeden wzór, jest tylko ten orzeł bez polskiego znaku, czyli z L na końcu. I tutaj naprawdę nic pomiędzy tym nie zrobiłam. A teraz, żeby Wam udowodnić, że właśnie chodzi o polskie znaki, to zmienię nazwę tamtego i zobaczycie, że on mi się tutaj teraz pojawi. Oczywiście tą zmianę muszę wykonać na komputerze i zobaczycie, że on się tutaj pojawi z odpowiednią nazwą, także dajcie mi chwilę. Jak widać, pamięć USB przed chwilą wyjęłam, natomiast wkładam ją z powrotem. I znowu robię ten sam myk, czyli jestem w panelu wybioru pliku, więc wybieram pendrive'a, tu jeszcze żebyście to szerzej widzieli. Znowu wchodzę i widzicie, co się wydarzyło? Zmieniłam nazwę na Orzel 1 i nasz projekt haftu się pojawił.
I nie macie pojęcia, ile nerwów kosztowało mnie odkrycie tej zależności. Mianowicie, jeżeli w nazwach projektów używacie polskich znaków, tutaj była akurat literka Ł, natomiast O, E, Ś, Ci, wszystkie tego typu historie powodują, że hafciarka nie odczytuje nam projektów. Nie wiem, jakim cudem w ogóle dostałam natchnienia, że ja odkryłam tę zależność, bo no w innym wypadku po prostu nie mogłabym Wam jej przekazać. Ja to wiem od wielu, wielu lat. Mam nadzieję, że ten krótki film pomoże Wam zaoszczędzić te kilka minut, jak nie kilkanaście bądź dłużej nerwów sprawdzania, szukania. Tylko że jeżeli jesteście właścicielami hafciarek, podejrzewam, że wszystkich Janome, nie tylko MC550E taką jaką ja mam. Mam nadzieję, że ten film Wam oszczędził właśnie te nerwy i zastanawianie się i to, że szukacie problemu czy rozwiązania problemu, który może się pojawić właśnie przy odczytywaniu plików na hafciarce. No bo umówmy się, w Polsce myślę, że to jest dość powszechne podpisywanie nazw plików polskimi znakami, no bo czemu nie? A mimo że pewnie dla części z Was będzie to oczywiste, to nie, dla mnie nie było i jestem przekonana, że znajdą się osoby, które również spotkają się z tym problemem, więc mam nadzieję, że film Wam się podobał, że był przydatny. Nie jest długi, ale myślę, że nie o to tu chodzi. Myślę, że wyjaśnia całe clue problemu i pokazuje Wam rozwiązanie, czyli nie używamy polskich znaków w nazwach projektów, tych, które mają zostać wyhaftowane przez naszą hafciarkę Janome. Dajcie znać, czy w innych modelach hafciarek, czy u innych producentów hafciarek pojawia się ten sam problem, czy to jednak domena tylko Janome. Dajcie znać, jeżeli ten film był przydatny. Mam nadzieję, że tak było i że miło spędziliście ze mną te kilka minut i że dźwięk był lepszy. Starałam się tym razem inny mikrofon. Mam nadzieję też, że uda mi się całkiem nieźle zmontować tę część, gdzie nagrywam ekran, chociaż nie zajęło to długo, ale no, cały czas gdzieś tam się uczę i próbuję. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnego filmu, zapraszam do subskrybowania kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i pa pa!